Większość realizacji przy użyciu płyt Thermano to są dachy, dachy płaskie, dachy skośne i posadzki. Mnożą się natomiast pytania ze strony klientów o możliwość zastosowania płyt Thermano na innych przegrodach budowlanych. Mam tu na myśli ściany zewnętrzne. W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak wykonawca poradził sobie z zamocowaniem, z układem warstw na ścianie zewnętrznej. Ściana zewnętrzna, która ma być zaizolowana płytami Thermano pod tynk cienkowarstwowy, to jest istotne. Na zachodzie Europy, Belgia, Holandia, Irlandia, Wielka Brytania, to rozwiązanie jest stosowane już od wielu lat. Czym różnią się nasze polskie warunki od warunków zachodniej Europy? To przede wszystkim amplitudy temperatur, amplitudy roczne, różnice temperatur między zimą a latem, a przede wszystkim amplitudy dobowe. Potrafimy mieć nad ranem minus 20 stopni, po czym 2 godziny później zaświeci słoneczko, elewacja potrafi mieć stopni kilkanaście na plusie. Skok temperatury jest 30-40 stopni. To jest bardzo istotne. Na zachodzie Europy, w tamtych łagodnych warunkach takich amplitud nie ma. Wszystko we wszechświecie pracuje termicznie. Każda termoizolacja też. Thermano ma współczynnik rozszerzalności liniowej mniej więcej taki sam jak powszechnie stosowany na ścianach zewnętrznych styropian. Natomiast struktura płyt PIR i struktura EPS-u, styropianu różnią się od siebie, stąd są pewne znaki zapytania odnośnie możliwości zastosowania Thermano pod tynk cienkowarstwowy. Jak to zostało rozwiązane? Bardzo prosto. W przypadku tej ściany, tej inwestycji, tego domu, oczywiście fakt zastosowania Thermano na ścianie zewnętrznej nie ulegał wątpliwości. Tutaj inwestor był zdeterminowany. Zastosowano nakładkę ze styropianu. Nakładkę cienką, której jedyną funkcją bądź dwoma funkcjami jest po pierwsze odseparowanie Thermano od amplitud temperatur, od skoków temperatury, aby jego praca termiczna była jak najmniejsza. Drugą funkcją tej nakładki styropianowej jest oczywiście możliwość wyrównania powierzchni, splanowania jej. Ściany konstrukcyjne nie zawsze są idealnie równe, a wiadomo, że wszelkie nierówności później na tynku cienkowarstwowym będą widoczne. Zastosowanie tego styropianu, tej nakładki pozwala na przytarcie, złapanie powierzchni, splanowanie jej w celu nałożenia tynku cienkowarstwowego o wysokiej jakości. Oczywiście mogą paść pytania i padają.
Pytania o grubość tej nakładki styropianowej, o rodzaj użytego styropianu, o gramaturę siatki do tynku. Na te pytania nie istnieją jeszcze jednoznaczne odpowiedzi, nie istnieje jeszcze pełny system. Natomiast co do logiczności zastosowania i kolejności tych warstw, możemy być pewni, że problemy i ryzyka związane z pracą termiczną, termoizolacji dzięki takiemu rozwiązaniu z całą pewnością są zniwelowane. Nie zapominajmy również o tym, że Thermano nie zmienia swoich parametrów termoizolacyjności w czasie. Lambda, którą podajemy dla płyt Thermano, to jest lambda starzeniowa. To już jest lambda, którą obliczyliśmy, którą możemy zagwarantować nawet za 30 czy 50 lat. Pentan, ten gaz, który jest zasadniczym termoizolatorem w płytach Thermano, jest dzięki okładzinom gazoszczelnym zamknięty trwale w płycie, w związku z czym nie ulatniając się, nie powoduje zmiany parametru lambda. Thermano jest również odporny na wszelką biodegradację. Nie stanowią zagrożenia tutaj ani gryzonie, ani owady, grzyby, mchy, porosty. To są wszystko te materiały, te czynniki, które mogą powodować degradację termoizolacji. W przypadku Thermano takich ryzyk, takich zagrożeń nie ma. To jest ta zasadnicza przewaga, która powoduje, że na zachodzie Europy, tam gdzie płyty ze sztywnej pianki PIR są obecne od kilkudziesięciu lat, jest to stosowane powszechnie i obdarzone pełnym zaufaniem.